Tomas Bobcek jest aktualnie liderem klasyfikacji strzelców w Ekstraklasie. Ma na koncie dziewięć bramek, czyli już więcej niż w całym poprzednim sezonie. Czym wyróżnia się Bobcek? Dlaczego jego obecna forma to nie jest żadne zaskoczenie? A także czy Tomas Bobcek jest najlepszym napastnikiem w Ekstraklasie? Zapraszam. Wyścig o koronę króla strzelców w tym sezonie Ekstraklasy zapowiada się bardzo, ale to bardzo ciekawie. Na razie na czele klasyfikacji strzelców znajduje się Tomas Bobcek, który w tym sezonie Ekstraklasy zdobył dziewięć bramek. Dla dwudziestoczterolatka to już jest najlepszy sezon w karierze pod względem liczby strzelonych goli i wszystko wskazuje na to, że na tym Bobcek nie poprzestanie. Bobcek w tym sezonie stał się drugim piłkarzem w historii Ekstraklasy urodzonym w dwudziestym pierwszym wieku, który ustrzelił hat-tricka. Pierwszym był oczywiście Dawid Drachal, jeszcze jako piłkarz Rakowa Częstochowa, kiedy to strzelił trzy gole w meczu z Ruchem Chorzów. Słowak dokonał tego jednak w starciu z mistrzem Polski, z Lechem Poznań i samo to pokazuje, że obecnie trwająca kampania jest dla niego niesamowita, choć podczas trwania tego sezonu miał pewien przestój, pewną przerwę od regularnego strzelania bramek. Po bramce w meczu z Motorem Lublin jedenastego sierpnia Bobcek czekał na kolejnego gola aż sześć spotkań ligowych z rzędu. Przełamał się dopiero ponad dwa miesiące później, dziewiętnastego października w starciu z Piastem, kiedy to dał Lechii trzy punkty. To przełamanie było dla niego bardzo ważne, bo właściwie tym samym zaczął kolejną serię zdobywania bramek. Trudno w tym sezonie wyobrazić sobie Lechię Gdańsk bez Tomasa Bobczka w ataku. W końcu teoretycznie bez jego bramek gdańszczanie mieliby aż siedem punktów mniej, a i tak obecnie są w strefie spadkowej. Wtedy byliby czerwoną latarnią ligi właściwie bez jakichkolwiek nadziei. Warto jednak zwrócić uwagę na to, że w samej Lechii Gdańsk Bobcek zaliczył gigantyczny progres, gigantyczny rozwój. W końcu w swoim pierwszym sezonie w Gdańsku, jeszcze wtedy w pierwszej lidze, zdobył dokładnie tyle samo bramek, ile ma już w obecnie trwającym sezonie, czyli dziewięć. Wtedy jednak potrzebował na tyle goli aż tysiąc siedemset trzydzieści trzy minuty, a teraz wystarczyło mu jedynie tysiąc dziewięćdziesiąt minut na boisku. W samej Ekstraklasie Bobcek ma imponujące liczby, trzydzieści meczów i siedemnaście bramek. To są naprawdę fenomenalne statystyki i widać w tym ogromny wkład trenera Johna Carvera, bo jeszcze za trenera Grabowskiego tylko kilka występów Bobcek zaliczył na najwyższym szczeblu rozgrywkowym.
Jeżeli chodzi o trenera Carvera, widać, że to jest trener, który znacznie lepiej wykorzystuje Bobczka na boisku niż trener Grabowski. Od samego początku czuć było takie coś, że trener Carver chce wziąć go pod swoje skrzydła, chce, aby to był jego żołnierz, jego zawodnik. Okej, Bobczek miał kapitalny zimowy okres przygotowawczy, w którym strzelił zresztą cztery gole, ale to nie jest standardem, że piłkarz, który wraca dopiero po dość długiej kontuzji, od razu zaczyna rundę jako ten podstawowy piłkarz, jako zawodnik pierwszego składu. A tak właśnie było z Bobczkiem. Trener John Carver wielokrotnie już rozpływał się wręcz nad Tomasem Bobczkiem po jego kolejnych bramkach i właściwie od samego początku swojej pracy ze słowackim napastnikiem potrafił dobrze go wykorzystać w zespole. Lechia za trenera Grabowskiego grała znacznie inaczej w ataku niż pod wodzą właśnie angielskiego trenera. Może nie personalnie, bo wbrew pozorom te nazwiska jakoś diametralnie się nie pozmieniały, ale jeżeli chodzi o sposób na dotarcie pod pole karne rywala, na zdobywanie bramek, to jest on znacznie, znacznie inny. Większy jest moim zdaniem nacisk na dośrodkowania. Oczywiście nadal dużo w Lechii dają te szybkie akcje, te kontry, ale wrzutki stały się czymś bardzo ważnym w tym zespole, szczególnie korzysta na tym Tomasz Bobczek. Liczby to bardzo dobitnie pokazują. W tym sezonie Ekstraklasy Bobczek strzela średnio co sto dwadzieścia jeden minut na boisku. I jest to wynik absolutnie imponujący, wręcz powiedziałbym, że nadzwyczajny. W końcu Koulouris jako król strzelców Ekstraklasy w minionym sezonie strzelał średnio co sto minut, ale jeszcze przed tą niesamowitą, niemożliwą wręcz rundą wiosenną jego częstotliwość trafień wynosiła około sto czterdzieści minut. Spoglądając na niektóre statystyki, można jednak dojść do wniosku, że Bobczek jest w sumie napastnikiem bardzo nieskutecznym. Na przykład według danych SofaScore Bobczek ma najwięcej, cokolwiek by to nie oznaczało, niewykorzystanych okazji, bo aż dwanaście. W tym sezonie Ekstraklasy dwudziestoczterolatek ma najwyższe X G, czyli współczynnik oczekiwanych bramek i on wskazuje, że powinien mieć na koncie siedem lub osiem trafień, ma dziewięć, więc tutaj wszystko się zgadza, nawet Bobczek wychodzi na plus. Na pewno nie powiedziałbym, że Bobczek jest nieskuteczny, bo to nadużycie, ale fakt, najczęściej dochodzi do sytuacji, najczęściej dochodzi do głosu w polu karnym przeciwników, sam jednak na to pracuje. W tym sezonie Ekstraklasy Bobczek oddał najwięcej strzałów. Z kolei więcej strzałów celnych w tym sezonie oddał od niego tylko Jesus Imaz z Jagiellonii Białystok. Tu dochodzimy jednak do, moim zdaniem, takiej najważniejszej cechy Słowaka.
Takiej cechy umiejętności wiodącej, czyli do poruszania się w polu karnym, do odrywania się od obrońców. To jest coś, co moim zdaniem realnie przynosi mu właśnie aż tyle bramek. Oczywiście zdarzają się przypadki, gdy piłka szuka go po prostu w polu karnym, jak przy bramce w meczu z Cracovią czy pierwszej bramce z Lechem, ale uważam, że to jest najlepszy napastnik w Ekstraklasie właśnie pod względem zgubienia obrońców. Bardzo często zwracają na to uwagę trenerzy i pracują nad tym ze swoimi napastnikami. Wielokrotnie opowiadali o tym Mateusz Stolarski czy Dawid Szwarga, więc ci trenerzy młodego pokolenia, że poruszanie się napastnika w polu karnym rywala jest absolutnie najważniejsze na tej pozycji. Samuel Mraz z poprzedniego sezonu był pod tym względem naprawdę bardzo dobry, grając jeszcze w Motorze, grając jeszcze pod okiem trenera Stolarskiego, to fakt, lecz Bobczek, nomen omen jego rodak, moim zdaniem jest w tym względzie zdecydowanie lepszy. Snajper Lechii nieraz w tym sezonie strzelał gole, kiedy nie miał przyklejonego do siebie obrońcy. I to nie wynika z jakiejś słabości czy nieudolności defensorów, ponieważ jak spojrzymy sobie na to, jak zwrócimy uwagę na to, jak Bobczek zachowuje się jeszcze na kilka sekund przed uderzeniem, to mamy wszystko czarno na białym. Mamy tak naprawdę wyjaśnienie. Bobczek jest bardzo ruchliwy w polu karnym i niektóre te jego zmiany kierunku podczas biegu ewidentnie są już wyuczone, wytrenowane, mimo wszystko nadal skuteczne. Przy wszelkich dośrodkowaniach, zagraniach w pole karne Bobczek zatem po prostu wymiata. Ale nie tylko. Bobczek nie unika pojedynków z obrońcami. To pokazują statystyki. Brał udział w największej liczbie pojedynków ze wszystkich piłkarzy Ekstraklasy w tym sezonie. Ten procent wygranych pojedynków nie jest przez to jakiś imponujący, ale należy jednak docenić takie zaangażowanie w grze, ponieważ w Lechii większość tych długich zagrań, tych długich piłek leci właśnie do niego. Większość stałych fragmentów gry to Bobczek ma te piłki wygrywać i naprawdę i tak często je wygrywa. Przede wszystkim Bobczek bardzo dobrze wygląda w powietrzu. Więcej pojedynków od Słowaka wygrał w tym sezonie w powietrzu jedynie Maurides z Radomiaka, ale on jest takim dosyć, powiedzmy, wyjątkowym przypadkiem. Tu przychodzi mi na myśl taka refleksja, że Bobczek oczywiście w realiach Ekstraklasy jest napastnikiem kompletnym. Właściwie trudno byłoby mi wskazać, gdzie kuleje, gdzie ma jeszcze wiele do poprawy, ponieważ tak, wygrywa w powietrzu, dobrze gra głową, to ktoś powie, musi być wolny, musi być taki mozolny, niedynamiczny. A właśnie jest wręcz przeciwnie, bo z napastników w Ekstraklasie w tym sezonie większą prędkość od Bobczka wykręcił jedynie Antonin, czyli napastnik Korony Kielce. Sam Bobczek zbliżył się do trzydziestu pięciu kilometrów na godzinę, co jest naprawdę świetnym wynikiem. W takim razie, skoro biega szybko, skoro dobrze pracuje w polu karnym, ma dużo bramek, to musi być taki niewidoczny, musi być takim sępem pola karnego, co nie?
No właśnie po raz kolejny jest wręcz przeciwnie, ponieważ spośród napastników w Ekstraklasie w tym sezonie średnio więcej biegają tylko Stojilković z Cracovii, Ishak z Lecha i Molnar z Pogoni. Bobček jest pod tym względem na czwartym miejscu właśnie spośród napastników. Bobček naprawdę często szuka sobie miejsca, ale nie tylko w polu karnym, bo często wybiega też za linię obrony, szuka tych linii podań, chce je znaleźć, więc to jest napastnik bardzo, bardzo aktywny. Bobček jest zatem szybki, dość silny, choć tu można by się faktycznie, może trochę na siłę, doszukać jakichś niedociągnięć, bo znaleźli się obrońcy w tym sezonie Ekstraklasy, którzy fizycznie wygrywali z nim rywalizację i to o kilka poziomów. Niemniej Słowak jest bardzo wszechstronny, dobry w powietrzu, ma też taki naturalny gen napastnika do wykończenia, bo potrafi uderzyć idealnie. Piłka szuka też go w polu karnym, ma w sobie ten taki magnes napastnika. Przy tym wspomniałbym, że Bobček jest bardzo szybki z piłką przy nodze, potrafi uciec defensorom, nawet prowadząc piłkę. To też jest jeden z jego głównych atutów, bo Lechia na tym korzysta. Lechia siłą rzeczy czasem jest skazana na te kontry, ma Sezonienkę, ma Menę, no i Bobček wcale nie odstaje od nich pod względem szybkości prowadzenia piłki czy ogólnie szybkości. No właśnie, trzeba o tym powiedzieć. Bobček ma też świetnych kompanów w ofensywie. Ma po prawej stronie Camilo Menę, który jest wręcz automatem do tworzenia takiego zagrożenia pod bramką rywala, dobrych kreatorów jak Kapić, czy ostatnio Neugebauer, jego też chciałbym pochwalić. W formie jest również Sezonienko, poza tym jest Swirkowicz, jest Ałat. I samo to, że Bobček deklasuje w rywalizacji o miejsce w składzie takiego Kurminowskiego czy Wiunnyka, choć Ukrainiec ostatnio grał raczej jako skrzydłowy, natomiast Kurminowski przecież przychodząc do Lechii Gdańsk z Zagłębia Lubin raczej nawet nie myślał, że będzie rezerwowym, a jednak w tym sezonie tylko pięciokrotnie wyszedł od pierwszej minuty. Gdy Bobček trafił do Lechii, to na samym początku został mocno skrytykowany przez legendę klubu z Gdańska, Flavio Paixão, który powiedział: a teraz klub wydaje sześćset tysięcy euro na piłkarza, który jest katastrofalny, nie ma żadnej jakości. To boli, bo patrzę na ten zespół i nie widzę tam wielu zawodników, którzy nadają się do gry w Ekstraklasie. No, trzeba przyznać, że te słowa nie najlepiej się zestarzały, ale właśnie, sześćset tysięcy euro. Jak pomyślimy sobie o tym z dzisiejszej perspektywy, to Lechia, sprzedając Bobczka, może tę kwotę pomnożyć i to nawet kilkudziesięciokrotnie.
Wchodząc w te meandry doniesień transferowych, latem o Bobczka zabiegało już sporo klubów, bo po tej dobrej wiośnie interesował się nim chociażby Lech Poznań, ale jego odstraszyła kwota pięć milionów euro. No, z perspektywy czasu wydaje się, że to była wręcz promocja i to specjalnie dla Kolejorza, ponieważ Słowak zwrócił też latem uwagę Slavii Praga, którą to odstraszyła kwota ponoć dwunastu i pół miliona euro. Zatem Lechia, no lekko mówiąc, nie chce oddać Bobczka za frytki i raczej nie odda. Ten sezon myślę, że będzie jego ostatnim w Lechii Gdańsk, nie tylko ze względu na jego samą w sobie dyspozycję, to, że będzie rozchwytywany, ale po pierwsze, Lechia nie ma zbyt stabilnej sytuacji w tym sezonie, grozi jej mimo wszystko spadek, a scenariusz, aby Bobczek wtedy został w klubie, no jest moim zdaniem niemożliwy. A po drugie, lato dwa tysiące dwudziestego szóstego bez przedłużenia kontraktu będzie ostatnim gwizdkiem dla Lechii, by spieniężyć Słowaka, bo w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku wygasa jego kontrakt, a osobiście wątpię, że zostanie on przedłużony. Bobczek i tak zapisał się na kartach historii Lechii Gdańsk. Obecnie jest czwartym najlepszym zagranicznym strzelcem w historii Lechii i w tym sezonie raczej awansuje w tej klasyfikacji, bo co jasne, dogonienie Flavio Paixão to jest science fiction, ale przeskoczenie Abdou Traoré, dajmy na to, to jest już formalność. Tu dzieli ich tylko jedna bramka, a Marco Paixão myślę, że spokojnie Bobczek też prześcignie, więc można by powiedzieć, że Słowak napisał już w Gdańsku pewną historię i ogólnie na Pomorzu jego kariera absolutnie rozkwitła. W Rużomberoku, gdzie grał jeszcze przed Lechią, nigdy nawet nie zbliżył się do dwucyfrowej liczby bramek w jednym sezonie. Maksymalnie strzelił pięć goli, więc był wręcz bardzo daleko od takiego wyczynu. Natomiast ostatnio też Bobczek zaczął być brany pod uwagę przez selekcjonera reprezentacji Słowacji, Francesco Calzonę. Dostał już powołanie we wrześniu, ale wtedy nie zadebiutował, znalazł się jedynie w kadrze meczowej na starcie z Niemcami. Ostatnio jednak wrócił do kadry w listopadzie i zaliczył absolutnie wymarzony debiut. W kwalifikacyjnym meczu z Irlandią Północną Bobczek wszedł na boisko w osiemdziesiątej ósmej minucie przy stanie zero do zera, a już trzy minuty później no, został bohaterem. W doliczonym czasie gry dopadł do piłki po błędzie, fakt, bramkarza Irlandczyków i zapewnił swojej kadrze trzy punkty. W kwalifikacjach bardzo ważne trzy punkty, bo jest jakaś tam możliwość, że Bobczek jeszcze z Lechii Gdańsk pojedzie na mundial. To zwiastuje, że jego kariera, również ta reprezentacyjna, nabiera tempa.
Bobczek w tym sezonie Ekstraklasy bez dwóch zdań jest głównym kandydatem do sięgnięcia po koronę króla strzelców. Ale nie jest to też zaskakujące, ponieważ już wcześniej radził sobie znakomicie. Czy faktycznie to Bobczek zostanie królem strzelców? Daj oczywiście znać w komentarzu, chętnie tam podyskutuję z wami w sekcji komentarzy. Poza tym subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę pod tym materiałem. No i co? Słyszymy się w kolejnych odcinkach. Cześć!